Podwójna warstwa tego wydarzenia. Z jednej strony mamy do czynienia z ogromną skalą przemocy nastolatek, przyszłych kobiet, które powinny odznaczać się wrażliwością, subtelnością, pewną empatią. I to są te cechy kobiece, których także od dziewcząt oczywiście oczekujemy. Tutaj natomiast mamy jakąś radykalizację brutalności, agresji, posuniętej właśnie do granic ekstremalnych.
To jest jakby powrót do pogaństwa, do człowieka prymitywnego, do człowieka, który nie jest w stanie perswazją kogokolwiek przekonać, nie jest w stanie rozmawiać, tylko właściwie zaraz pod skórą ma reakcję siłową, tak? Zwłaszcza jeżeli ma przewagę nad innym człowiekiem. Więc ta przewaga może być przewagą wzrostu, wagi, umiejętności walki, ale może być też przewagą liczebności. Taką liczebnością jest nie tylko napad, że tak powiem, w bandzie, ale również napad, czy jak w przypadku tych wydarzeń w Gdańsku, w Oruni, również napad w obliczu kibiców, prawda, którzy zagrzewają do walki, tak jak kibice na futbolu.
Zajmij kopa na łeb.
Tu jest pewne niebezpieczeństwo, bo trzeba odróżnić sztubactwo, jak chłopaki się wezmą za łby o piłkę, od agresji i przemocy, od brutalizacji, tak? Co innego, ja też się tam z chłopakami piąskowałem na boisku, tak? Jak mi się nie podobało. Ten mnie sfaulował, to ja go też sfaulowałem. No potem doszło do bitki, tak? Jak nas silniejsi, póki nas silniejsi nie rozdzielili. Ale to jest rodzaj sztubactwa, tak? No ale skopanie w ileś osób, kopanie po twarzy dziewczyny leżącej, to proszę zwrócić uwagę, już w ogóle sam fakt złamania pewnej podstawowej zasady. Nie kopie się leżącego. To jest zasada, którą nawet w czasie wojen, której w czasie wojny przestrzegano. Profesor Kieżun mówił, że jak widział zranionego Niemca, to się go nie dobijało. Mało tego, wołali ciężarówkę i tych Niemców do swojego szpitala wozili zranionych, przynajmniej na początku powstania.
Więc, a tutaj złamano tak ważne prawo, które mocno reguluje współżycie tego. Nie kopie się leżącego, również tego, który przegrał w totolotka, również tego, który popełnił błędy, jest na dnie takim życiowym. Niekoniecznie chodzi o kopanie butem. W ogóle o niedobijanie, niedokuczanie człowiekowi, który nie może się bronić. Tutaj doszło do złamania tego prawa. Czyli to pokazuje, proszę powiedzieć, to pokazuje zezwierzęcenie. Zwierzęta dobijają leżących, tak. Jak się tam położy, to tam, jak przegra, jak tego, to jak wilki czy psy, dokładnie tak samo, tak? Nie odpuszczają nawet leżącemu, tak?
Dobra, mogę ja ich zajebać? Weź ty, co?
Dlaczego się boimy agresywnych nastolatków? Jeżeli to byłby margines, to byłby margines. Dlaczego się tego obawiamy? Bo jest ich dużo. Ja nie wiem, margines, z regułą drukarską jest to, że margines nie może być szerszy od tekstu. Więc jeżeli większość, znaczna większość, ja mam do czynienia w ramach studiów podyplomowych, różnych innych spotkań, bywam zapraszany z jakimiś wykładami nauczycieli. Jeżeli większość nauczycieli pracujących w gimnazjum narzeka na młodzież, na kwestie wychowawcze, jest to zupełny, jest to przesłanka, która pozwala nam mówić, że jest nie w porządku, że coś tutaj kuleje. I teraz, czy to myśmy zawinili, a kto? Pytanie jest naiwne, czy myśmy zawinili. No a kto zawinił? Dorośli zawinili.
Pamiętam, jeżeli się nie mylę, a wydaje mi się, że raczej nie w tym wypadku, wydaje mi się, że jeden właśnie z rodziców, jeden z ojców miał się wyrazić po całej nagłośnionej już publicznie sprawie, miał się wypowiedzieć w rodzaju takiej sentencji. Przecież nie zabiła, więc o co chodzi? Dotyczyło to jednej z jego córek, która właśnie brała czynny udział w tej napaści. Przecież nie zabiła. Wydaje mi się, że tutaj rzeczywiście dotykamy, jeżeli szukamy odpowiedzi na pytanie, skąd się bierze taka agresja, to musimy dojrzeć, myślę, dwa problemy. Jeden to jest obszar banalizacji zła i agresji, który dokonuje się w mediach. To jest poczynając od bajek dla dzieci, w których, czy gier komputerowych, czy właśnie bajek telewizyjnych, w których bohaterowie zyskują niezliczoną ilość tak zwanych żyć i mogą być bici, pobici, zabici i wskrzeszeni do kolejnej fazy i narracji bajkowej, która oczywiście rozmija się całkowicie z realnym bólem i cierpieniem świata rzeczywistego. To jest jedna sprawa, ale druga sprawa, nie mniej ważna, to jest po prostu banalizacja zła i przemocy w rodzinie.
Czy to jest jednostkowe? Nie. Nie, no przypomnijmy sobie, to się zaczęło od, nie gimnazjum, ale w podobnym wieku, tak? Jeszcze nie było gimnazjum. To się zaczęło od włożeniem na głowę nauczyciela w Toruniu kosza, a potem po kolei w Garwolinie i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, jest jeszcze druga strona agresji, o której nie wiemy, bo nikt się nie skarży. Mianowicie agresja wobec nauczycieli. Proszę zwrócić uwagę, znowu YouTube, jak się odzywają do katechetów. Jak się odzywają do nauczycielek, do starszych nauczycielek uczniowie. Co za chamstwo.
Chcielibyśmy, żeby było to jednostkowe wydarzenie, ale po pierwsze mamy inne, podobne niestety zdarzenia, mniej lub bardziej tragiczne, ale układające się w pewien ciąg zdarzeń. Powiedziałbym, że to zdarzenie odsłania pewną skalę zjawiska, które staje się niestety powszechne. Brutalizacja życia wśród uczniów, wśród ludzi bardzo młodych, brutalizacja życia, która nabiera coraz bardziej drastycznego wymiaru, bo trzeba zauważyć, że nie była to zwykła bójka szkolna, ale było to bicie aż do właściwie granic ludzkich możliwości. To niemal było bicie połączone z zagrożeniem życia w moim odczuciu. Nie chodzi mi tutaj absolutnie o ten aspekt, który był wydobywany w osławionej konwencji przemocowej, która traktowała normalne małżeństwo jako źródło przemocy i opresji kobiety w rodzinie, ale chodzi mi właśnie o to, że rodzina dzisiaj dotknięta jest wieloraką dysfunkcyjnością. Małżonkowie i rodzice nie mają dla siebie wzajemnie czasu. Rodzina staje się pewną niemą przestrzenią, w której brakuje czasu na okazywanie sobie emocji, na wypowiadanie swoich problemów. I w takich właśnie patologicznych, chcę to podkreślić, patologicznych małżeństwach i rodzinach agresja i przemoc zyskują swoje zakorzenienie. To jest oczywiście problem niezwykle ważny, domagający się mocnej terapii w stosunku do współczesnego małżeństwa i rodziny.
To jest powrót do pewnych, powiedziałbym, pogańskich nawyków, tak? To się wiąże troszeczkę z takim imidżem czy amplua obecnej młodzieży, a właściwie dzieciaków, bo mówimy o gimnazjach. To się wiąże między innymi z tym, że im nie do końca w jakiś sposób zwichrowaliśmy, czy nie wyprostowaliśmy ścieżek i oni są, powiedziałbym, przepraszam za wyrażenie, w sporej mierze mało chrześcijańscy. Jeszcze nie ateiści, ale już właściwie nie chrześcijanie, tak? Sprzyjają takim hedonistycznym gustom typu media rozrywkowe, gry na iPodzie, czy tam na tym tablecie. Wszechobecny, chociaż jeszcze mocno ukrywany, ale wszechobecny jest seks w rozmowach, w tym, co oglądają i pewnie rzadko w tym, co robią. W związku z tym mamy tutaj do czynienia z takim tłem. Drugim tłem tej przemocy są gimnazja. Ja sam na początku patrzyłem na to optymistycznie, kiedy minister Handke wprowadził gimnazja. W tej chwili, jak zobaczyłem, co się dzieje, jestem ogromnym pesymistą, a wręcz przeciwnikiem gimnazjów, dlatego że okazało się bezrozumne sprowadzenie grupy w takim pryszczatym wieku, kiedy to buzują hormony u dziewcząt i u chłopców, kiedy jest bunt bez powodu wobec wszystkiego, prawda? Zgromadzenie w jednym miejscu, tak? Nie ma tego środka łagodzącego, takim jak były w klasach, w szkołach ośmioklasowych młodsze dzieci, prawda? Które były mocno łagodzącym środkiem. One miały, mało tego, przy obecności młodszych dzieci w czasie przerw, czy tego bardziej się uaktywniali nauczyciele, bo te dzieci wymagały większej opieki, a więc nauczyciel był częściej obecny, a zatem siłą rzeczy reagował również takie wybryki jak tam pobicie, czy jakieś znęcanie się nad innym uczniem. W gimnazjach tego nie ma, ci uczniowie właściwie o klamkę sobie głowy nie rozbiją, czy tam do umywalki rękami sięgną, nie trzeba ich podsadzać, także jakby ta aktywność się trochę zmniejszyła i to jest to tło, czyli i też silna brutalizacja, prawda? Nawet języka, tak? Jak ja czytam komentarze, zobaczcie, jak tam Iksiński zmiażdżył, zaorał, zniszczył, przeczołgał Iksińską, tak? Sam język jest pełen siły. Nie tak dawno byłem w pracowni krawieckiej i obok stała grupka młodzieży przy wejściu do tego budynku, stała grupka młodzieży. Takich gimnazjalistów.
Mówili, właściwie ja nie wiem, o czym mówili, bo to były same wulgaryzmy. Beztreściowe. Wulgaryzmy przeplatane śmiechem, a właśnie takim krzykiem. Kiedyś ukułem w jednej z książek Dzikość i Zdziczenie, takiej książce ukułem taki termin GAN, głośny, agresywny nastolatek. I to było to. Głosy takie dorastające męskie głosy, takie piski dziewczyn, prawda? Wszyscy równo bluzgali, ale w sposób najohydniejszy. Tak? Zwróciłem uwagę, mówię, proszę Państwa, uważajcie na język. Tak? Byli przerażeni, ale przestali, w ogóle przestali mówić. Nie wiem, jak było, jak wszedłem już tam do tego budynku, ale przestali mówić. Czyli nie można rezygnować z tego, ze zmiany tego, co możemy zmienić, z naprawy tego, co możemy naprawić, tak? Ja nie wiem, tam nie było żadnego silniejszego dryblasa, który by tam uspokoił te dziewczyny. Wszyscy, proszę zwrócić uwagę, brak sumienia i brak poczucia grzechu są zaraźliwe. Dlatego mówiłem o korzeniach chrześcijaństwa, dlatego mówiłem o tym neopogaństwie. Jak w braciach Karamazów. Ha, jak nie ma Boga, znaczy wszystko jest dozwolone i proszę bardzo. Tak? Ten Bóg jest, ale tylko w kościele. I nie wyścibiano za kościół. Jak pójdę i będę grzecznie, nie wiem, czy się modlić, ale przynajmniej będę cicho stać, tak? Bez specjalnego makijażu i bez specjalnej miniówki, czy tam, nie wiem, jakiejś tam jaskrawej koszuli, to będzie wszystko w porządku. Jak tylko wyjdę za kościół, fu, Pan Bóg tam został, odkupienie tam zostało, grzechy tam zostały, sumienie tam zostało, no i nareszcie można, tak?
Ej, a masz ten najlepszy moment, jak ona ją w***ała? Wyślij mi to na fejsie, stary.
To jest zmiana pokoleniowa. My mamy ogromny problem z naszą młodzieżą. Sobie nawet z tego nie zdajemy sprawy. Zawsze starzy na młodych narzekają, ale to jest sytuacja nieporównywalna. W tej chwili, jeżeli zobaczymy, że młodzież nie jest w stanie obliczyć procentów, ani nie zna tabliczki mnożenia, kompletnie przez między innymi dzięki mediom społecznościowym zniszczyła ortografię, interpunkcję i w ogóle stylistykę, gramatykę, wszystko cokolwiek w języku. Jeżeli nie przeczytali żadnej książki, napędzają koniunkturę, że 30% tylko cokolwiek przeczytało, 70% nie wzięło przez cały rok do ręki książki, no to jak mają ci starzy nie narzekać? No to jak to jest? Ja nie wiem, jak tam było w XIX wieku, bo też pewnie narzekali, no, bo ktoś tam wymyślił maszynę parową i zainstalowało się w fabryce, bo o, młody taki na nowoczesny, a przecież można było to końmi robić. Ale nie w tym rzecz. Teraz mamy rzeczywiście prawo, ale nie wiem, czy kiedykolwiek narzekali na nieuctwo i na zbydlęcenie.
Nie mam co do tego żadnych przesłanek, żeby twierdzić, że tak było. My natomiast mamy rzeczywiście, jeżeli w sposób zasadniczy moje lektury, moje książki różnią się od książek, które bym napisał dla studentów. Jeżeli piszemy książki bardzo często dla swojego środowiska, dlatego że dla studentów są one niedostępne i za trudne. Miałem taki przypadek. Na seminarium magisterskie zapisały się 4 osoby. Dałem miesiąc na przeczytanie książki 300-stronicowej i została jedna osoba. Taki miałem przypadek, że o nim gdzieś tam już napisałem. W związku z tym, no, mam nie narzekać, to co, mam połknąć własny język? Mam mówić, że jest okej, taka młodzież, tacy studenci, fajnie, będzie seminarium, a z czego? Szkoła ma być twórcza, o tak, twórcza ma być szkoła. No tak, ale co z tego, że stolarz jest twórczy, jak nie ma desek i gwoździ? Jest twórczość i tworzywo. Tworzywem nieodmiennie jest wiedza. Więc nie wiem, czy oni jak się wyprostują, to może przestaną się lać na rogach ulicy. Może przestaną bić tam innych, może przestaną mówić brzydkie wyrazy. Bo o ile sprawy ustrojowe i tak dalej można załatwić w ciągu kilku lat, zmieniając konstytucję, zmieniając, czy powiedzmy kwestie budżetowe, przekształcając budżet państwa, inaczej go dzieląc, tak? Można, ale tej sprawy się ani pieniędzmi, ani polityką nie załatwi, tak? Jak zmuszać młodych ludzi do czytania, jak ich rodzice już nie czytają? No jak ich zmuszać do tego, jak ich rodzice nie czytają? No mało tego, jeszcze nieopatrznie stworzyliśmy arenę takich agresywnych zachowań, czyli gimnazja. Trzeba przede wszystkim, proszę Państwa, jeżeli u mnie w domu leje się woda, to pierwsze, <clears throat> co robię, to zamykam główny kurek, główny zawór wody, żeby się nie... Dopiero potem sprzątam, dopiero potem załatwiam, zamawiam, zapraszam hydraulika, żeby mi to naprawił i tak dalej, tę awarię, która spowodowała wyciek wody i tak dalej. Na dzień dobry. Trzeba jak najszybciej, i tu popieram panią minister Zalewską, bezwzględnie, trzeba jak najszybciej doprowadzić do zlikwidowania gimnazjum, ale nie zlikwidowania z zemsty, nie z zemsty, nie z chęci wprowadzenia swoich zmian w przeciwieństwie do zmian, które były wprowadzone wcześniej, konkurencji politycznej, bo to nie ma takiego znaczenia. Po prostu że musimy się sami ratować. Musimy to zmienić, bo to jest złe.
A jeśli można coś zmienić, co jest złe, to nie należy z tej zmiany rezygnować. Za żadną cenę. Wszystkie nasze informacje o pobiciach, o tak zwanych aferach, prawda, z udziałem uczniów, to co słyszałem, to jest głośne, wystarczy zajrzeć do YouTube'a. To jest pełno sfilmowanych, ja zajrzałem, 300 to i wszystko z udziałem gimnazjalistów. Więc po pierwsze, zlikwidujmy tę arenę, czyli areną jest gimnazjum. Jak powiedziałem, zebrano tam ludzi w takim pryszczatym wieku, których nie sposób upilnować. Ta grupa zaczyna się, jest mieszanką wybuchową, tak? Jest to troszeczkę tak, jak wodę się dolewa do sodu, tak? A sód powinno się wlewać do wody. Jeżeli się wlewa wodę do sodu, grozi detonacją. I my ustawicznie wlewamy wodę do sodu, tak?
To jest rzeczywiście bardzo, bardzo poważna sprawa, dlatego że nie po raz pierwszy trafia nagranie do mediów społecznościowych. Pamiętam sprzed wielu lat, już sprzed wielu stosunkowo lat, nagranie lekcji szkolnej czy jakiejś sytuacji w szkole, w której grupa uczniów nałożyła na głowę nauczyciela kosz ze śmieciami, wykrzykując oczywiście obraźliwe słowa, manifestując też obraźliwe gesty. Ten film także trafił do internetu, ciesząc się zdumiewającą popularnością, a więc okazuje się, że media społecznościowe stają się pewną areną, w której takie zachowania są propagowane, bo oczywiście, że warto zauważyć, że skoro taki film zostaje zamieszczony, to i on nie jest ocenzurowany przez Facebook, to znaczy, że on zyskuje pewną aprobatę. Warto zauważyć na marginesie może, a niekoniecznie na marginesie, że Facebook stosuje ewidentną cenzurę w stosunku do wielu wypowiedzi czy też obrazów, które mają charakter niepoprawności politycznej. Ja sam po raz pierwszy zostałem niedawno ocenzurowany przez Facebook w momencie, w którym prowadziłem dyskusję na temat importu wojny religijnej, importu islamu do Europy, co uważam za zjawisko wysoce niepokojące. Zostałem po raz pierwszy wtedy ocenzurowany. Cały wątek tej dyskusji został po prostu wycięty z Facebooka. Natomiast tu okazuje się, że zachowania tak drastyczne, patologiczne stają się przedmiotem medialnej promocji i stają się przedmiotem polubień, stają się przedmiotem pewnej narracji medialnej. Krótko mówiąc, patologia, która powinna być godna potępienia, staje się przedmiotem medialnej promocji i to jest zjawisko niezwykle, niezwykle niepokojące.
Tym powinno rządzić prawo. Takie medium, które doprowadza do upokarzania innego człowieka, pozwala i wpuszcza takie rzeczy, powinno być zamknięte. I teraz jest pytanie, ale to będzie cenzura.
Nie, ale ta cenzura nie broni, w ogóle ludzi, nie broni w ogóle Polaków. Ona ma bronić konkretną, właśnie na przykład taką biedną osobę w pociągu, która jest tylko dlatego, że biedna, nagrywana przez jakichś chłystków na komórki, którzy to potem rozsyłają do swoich kolegów. Zobacz, jaka brudna, nędzna baba tutaj siedzi. Tak z kim my musimy jechać? Tak było. Więc mamy tutaj do czynienia, nie, to jest kwestia wymykania się prawu. Co z tymi, którzy filmowali to pobicie tam w Gdańsku teraz niedawno? Co z tym? Otóż oni działali we własnym interesie ich kolegów. Oni kompletnie nie brali pod uwagę ani tej bitej dziewczyny, ani kogokolwiek innego, filmując. Po prostu fan. Po prostu zabawa.
Nie mniej groźne zjawisko, jakim jest obojętność, traktowanie tego zjawiska w kategoriach pewnego wydarzenia, pewnego eventu, który się obserwuje, wobec którego zachowuje się z jednej strony bierność, a z drugiej strony, który się właśnie utrwala. Nie po to oczywiście, aby on służył jako materiał dowodowy w ewentualnym procesie, ale po to, żeby zamieścić go w mediach społecznościowych, uzyskać odpowiednią ilość polubień, zyskać pewnego rodzaju popularność. To jest także perwersja. I można właściwie zastanawiać się, które zjawisko jest bardziej groźne, czy zjawisko tej agresji perwersyjnej, czy perwersyjne zjawisko obojętności, która zyskuje przełożenie na chęć zdobycia popularności w mediach społecznościowych.
Ej, a masz ten najlepszy moment, jak ona ją w***ała? Wyślij mi to na fejsie, stary.
Mamy tutaj do czynienia z klasyczną sytuacją z teatru rzymskiego. Tak? Nie jest to, toczy się walka bez reguł. Tak jak w społeczeństwie gladiatorów. Wygrywa ten, kto zabija przeciwnika. Tak? Tutaj wygrywa ten, kto tak stłucze przeciwnika, że padnie i nie będzie mógł się ruszać. Tak? Więc mamy tą sytuację. Nie jest to umowne, tak jak w boksie, kiedy jest sędzia, kiedy nie wolno uderzać poniżej pasa. Nie, tu wolno kopnąć w twarz i wszystko jest dozwolone. Tak? Z drugiej strony mamy publiczność, która się świetnie tym bawi, bo każdy następny bodziec musi być silniejszy od poprzedniego, więc życie im się tam, jakieś inne zabawy im się znudziły i teraz trzeba koniecznie sięgnąć po następne. Nie wiem, co będzie następne. Wyrywanie włosów, może kaleczenie żyletkami, nie wiem, bo to jest, następny bodziec musi być jeszcze mocniejszy, tak? Albo nie musi się pojawić tu. On musi się pojawić w innej szkole, w innym czasie, w innym miejscu, ale musi być silniejszy. Teraz trzecie, rejestracja. Otóż istnieją dwie przyczyny, myślę, rejestrowania tego typu rzeczy, czyli nagrywania na komórkę i tak dalej. Mianowicie pierwsza przyczyna to jest rodzaj uwiecznienia, żeby, no bo tak musielibyśmy kolegom powiedzieć, słuchajcie, ale się dziewczyny naparzały, tak lały się, a tak zobacz, co to było.
Przy bezradności językowej ludzi i przy młodzieży, przy ich nieumiejętności mówienia generalnie, kiedy mamy było kulowo, okej, tam jak, fajno, nie, oczywiście jest to okraszone jakimiś tam wulgaryzmami i tak dalej, to wystarczy to pokazać i już kolega, który nie był przy tym, mało tego, spotkał się go na wakacjach, już ma wyobrażenie, co to było, prawda, ale fajno, ale klimaciarska szkoła, jak się baby leją, tak? I teraz i publiczność, która ma naprawdę dobrą uciechę. Jak publiczność w Koloseum ma naprawdę uciechę, kibicuje, leją, lej, lej, lej. Proszę zwrócić uwagę, że zranionego gladiatora Cezar ku uciesze widzów albo podnosił kciuk i pozwolił mu się wyleczyć i zagoić ranę, albo na dół kciuk i następny gladiator po prostu zabijał leżącego, tak jak się to, że tak powiem, przyjęło, bo to było dzikie, bo to było dzikie.
Ej, dobra! 5-1 dla nas, idziemy!
Jest 2-0, jest 2-0. Ej, dobra!
Dobra! Przywitajcie się, bo na komisariat dzwonię!